Siemanko, ja jestem Tymon i ostatnio pisałem na filmie oraz w komentarzu pod nim, że w tym tygodniu mam więcej czasu i mogę właśnie coś nagrać, a więc właśnie oglądacie ten film. Myślałem, że się nie uda, ale jednak się udało. No i przypominam jeszcze, że w poniedziałek najbliższy filmu nie będzie, ja mam teraz ferie, wyjazdy i tak dalej. A co do następnego poniedziałku, to może będzie, a może być też spóźniony, jeżeli uda mi się coś nagrać na wyjeździe. No i w ramach takich jakby przeprosin za to, że te filmy są tak rzadko, dzisiaj nagrywam właśnie ten filmik, bo mam więcej czasu trochę i nauczymy się dzisiaj trzech fajnych, bardzo, bardzo fajnych <laughs> trików karcianych, które możecie pokazać tak z marszu, bez przygotowania totalnie. Ktoś mówi, aj pokaż sztuczkę, to wyjmujecie talię i możecie im pokazać. Zaczynajmy, bo ten film będzie trwał pół godziny. Let's start intro. Okej, jest ze mną Leon.
No, jestem.
<laughs> Dobra. No i tak jak w większości trików wybierasz sobie kartę jakąś dowolną, proszę. Ty ją pokażesz, ja się odwracam. Już?
Tak.
Dobra. Wkładamy ją gdzieś tam do środeczka, prawda? Przekładamy sobie. Można też przytasować oczywiście. Dobra. Teraz dotkniesz dwóch kart gdzieś tam ze środka, jak chcesz. Dotknij, dotknij tylko. Okej. Okej. I to będą tak zwani poszukiwacze. Dobra? Zobacz, co to za karty. Jest to walet karo oraz dama pik. Co nie? Tylko chcemy, żeby byli oni w środku, więc wezmę tak gdzieś z połowę i przykryję. Dobra. Teraz te dwie karty, tak jak mówiłem, są to poszukiwacze. Odwrócimy talię. I uwaga. Ty masz w głowie jedną kartę, co nie?
Mhm.
Patrz, wypchnąłem. I co tu się stało? Jedna karta została wypchnięta. Ale jaka to karta? Jest to karta.
Tak.
<laughs> To jest ta, którą wybrałeś?
Tak.
Będzie takie szybkie wyjaśnienie bez rozdrobniania się nad szczegółami, bo ten film będzie trwał 2 godziny. Dobra. Oczywiście bez przygotowania, bo tak jak mówiłem, wybiera sobie jedną kartę, my nie patrzymy, ale tym... O, jak pięknie, najfajniejsza karta na świecie nam się trafiła. Oczywiście do tego wyjaśnienia pokażę wam tą kartę. Znaczy, będę wiedział, wiadomo. Dobra, i musimy ją skontrolować w jakiś sposób na górę. Ja tu używam tego sposobu, że się wpycha i pinky count. Ja sobie po prostu tak przełożyłem w ten sposób, żeby skontrolować sobie to na górę. Prawda? I teraz nasz as jest na górze. W tej chwili oczywiście dowolne karty widz dotyka. I jak on się zainteresuje tymi poszukiwaczami, to my w tym czasie musimy sobie podłożyć pinky counta pod jedną kartę górną, czyli jego wybraną oczywiście. Kładziemy tutaj. I teraz już bierzemy trzy karty wraz z jego wybraną i ściągamy tą.
Mówimy, że piątka trefl i tego asa kładziemy tutaj poniżej, że as karo i przesuwamy do góry. Tak na serio ta karta jest pomiędzy nimi. Przepraszam. Szybka przerwa na czyszczenie nosa, dla was to tylko cięcie. No więc te karty tak na serio są pomiędzy, ale wydaje się, że po prostu jak wypchnęliśmy, to to jest karta, która była po prostu poniżej. No i musimy wziąć tu gdzieś tak z połowę, tylko uważać, żeby nie rozsunąć i mówimy, że one muszą być w środku. I możemy niby pokazać tak jeszcze raz te karty, tylko że wtedy może być widać, że pomiędzy nimi znajduje się inna karta, bo ona się często może wtedy wysunąć po prostu. Ja to wolę po prostu zrobić tak, że na przykład lekko przesunąć na dół, chociaż może to rozsunąć tą kartę, albo po prostu tak otworzyć, żeby to było widać, prawda? No i teraz obracamy talię, mówimy o tym, po prostu kiedy pchniemy szybkim ruchem, to ta karta się nam wysunie po prostu. I tutaj mamy różne sposoby, żeby ją pokazać. Ja akurat wybrałem taki, myślę, że najbardziej epicki, się wysuwa na koniuszek. Trzymamy w ten sposób, prawda? I unosimy trochę, jak robimy pstryknięcie, to ona się po prostu obraca i jest mega fajnie. Dobra, no bardzo łatwy trik. Dobra, więc w tym triku także wybierasz kartę. Ja się odwracam. Już?
Tak.
Dobra. No i też włożymy ją gdzieś tam do środeczka, żeby ją zgubić, co nie? I tutaj zrobimy sobie też, że poprzekładamy sobie trochę, prawda, tak jak chcemy. Ok. I teraz ja będę wykładał karty i ty w którymś momencie powiedz stop, dobra? Kiedy będziesz chciał.
Stop.
Tutaj? Dobra, więc położę następną kartę odwróconą, żeby było zaznaczone miejsce, które ty wybrałeś. Ok. A, może wiesz co? Odwrócę i będę pokazywał ci po prostu te karty. Szukaj w głowie, obserwuj je i szukaj swojej karty. Tylko nie mów po prostu, tylko ją szukaj, dobra? Ok. To odłożymy tą część, prawda? Dobra, jeszcze w tej części. Widziałeś gdzieś swoją kartę?
Nie.
Ale w końcu musimy ją znaleźć, bo to jest taki trik, więc pamiętasz może, ty wybrałeś miejsce, gdzie powiesz stop. I tam była jedna odwrócona karta, co nie?
No.
To teraz patrz. Znajdziemy tą kartę. Już domyślasz się, o co chodzi?
No. Nie domyślam się, o co chodzi.
A jak się ma brata magika, to tak jest. Patrz.
Weźmiemy tą kartę.
Jak się ma brata piłkarza, to się wie.
<laughs> I? To była twoja?
Tak.
No i super. Ten trik też jest bardzo prosty, a więc widz coś tam wybiera, my nie patrzymy, ale na tego triku będzie to dwójka kier. No i także musimy jakoś sobie skontrolować. Ja zrobiłem coś, czego zazwyczaj nie robię, bo nie lubię tego. Double undercut, czyli że bierzemy po prostu połowę, później na przykład całe, albo potem rozdzielamy. Według mnie to wygląda mega podejrzanie, no ale żeby było różnorodnie, zrobiłem to, a nie to takie przekładanie. I później musimy jakby powrócić do tej pozycji, więc tak naprawdę nie musieliśmy robić tego tasowania, no ale lepiej zrobić. A więc robimy swing cuta i tu podkładamy palec. No wiecie, jakoś sobie porozdzielać, żeby po prostu ta karta była tutaj na górze, prawda? Tak, rozdzielona. No to tak, mamy tutaj rozdzielenie i teraz mówimy o wykładaniu kart, że może powiedzieć stop kiedy chce, prawda? Wykładamy, on mówi na przykład stop tutaj. Wykładamy następną kartę, to jest jego wybór. No i później odkładamy kilka kart, żeby rozdzielić. Później to będzie ważne, te kilka kart też będzie ważne. No i później mówimy, no dobra, no to oczywiście ta karta jest tutaj. No dobra, no to będę ci pokazywał. Oczywiście tu żadnych kart nie znajdzie, żadnej swojej karty nie znajdzie. No i w tym momencie, jak to rozsuwamy, musimy zabrać ze sobą jego kartę. Po prostu rozsuwamy trochę więcej i podkładamy podczas zsuwania po prostu tu palec. W ten sposób, tak? Ok. I rozkładamy razem z tym oczywiście, żeby nie pokazać. Równiutko, żeby się nie rozłożyły. No i tak na serio już jego karta jest tam na dole. No i znowu pokazujemy. I on oczywiście żadnej nie znajdzie. Pytamy się go, czy znalazłeś swoją kartę. On mówi, że nie, ale oczywiście tutaj trzeba było znaleźć jedną kartę. A pamiętasz tą odwróconą, ty wybrałeś to miejsce i teraz lecimy powoli, bo robi nam się obrócona po prostu ta jego karta, którą zabraliśmy ze sobą. Czyli pierwsza, jaka będzie obrócona, to jest właśnie ta. Okej, już znaleziona. Tak, to jest jego karta, prawda? I możemy pokazać i złożyć wszystko, albo tak leciutko, tak żeby nie rozłożyć tej, której wcześniej obróciliśmy, prawda? Właśnie po to jest na te kilka kart po powiedzeniu stop jeszcze wyłożonych, żeby od razu po tej karcie nie było drugiej obróconej. Prawda? Robimy tak, albo po prostu składamy, no i to jest jego karta. Cyk. Wybieraj kartę, też. Jakąkolwiek. Dobra, może być ta, ja się odwracam. Już?
Tak.
Dobra. Okej. Weź ją i powiedz stop.
Stop.
Tutaj? Okej. Włóż ją.
Ok. Więc jest zgubiona gdzieś tam w środku. Ja jeszcze sobie poprzekładam na różne sposoby, żeby była pewność, że jest totalnie zgubiona w środeczku talii. Dobra. Nie ziewaj, proszę cię. <laughs> Weź talię i rozłóż ją na 4 równe kubki. Tutaj. Dobra. Raz, dwa, trzy oraz cztery. No dobra, jest mniej więcej równo. Teraz ja wezmę każdą kartę z góry. To jest twój wybór, gdzie je rozdzieliłeś. To już nam nie będzie potrzebne. I teraz tak, raz, dwa, trzy, cztery karty. Rozłożę je. Teraz weź swoją prawą rękę i połóż na dowolnej, jakiej chcesz. Ok. Dobra, może być tak. Weź teraz lewą rękę, tylko uważaj na te mikrofony i połóż na której chcesz. Ok. No dobra. W takim razie te dwie, które wybrałeś, wyeliminujemy i położymy tam na talię. Teraz połóż obie ręce na tych kartach. Ok. I którą chcesz unieść? Którą rękę samą, <laughs> bez karty. Ok. Uniosłeś tą. W takim razie to jest twoja wybrana, tą odłożymy. I teraz pamiętasz swoją kartę?
Tak.
No dobra, odwróć.
Tak.
Super. Ostatni jest już nieco bardziej skomplikowany. No i tutaj też jest wybór, ale musimy mieć ze sobą talię, więc nie możemy tak rozłożyć, bo jak my się odwracamy, to sobie musimy podłożyć tutaj pinky counter. Musimy też skontrolować, ale tutaj jest taki fajny sposób na to, że wkładamy ją najpierw na drugie miejsce w talii i robimy to w taki fajny sposób, że wygląda, jakby totalnie było w środku, jakby to było już totalnie pomieszane, że po prostu mamy tego pinky breaka i kiedy powiemy stop, ale to zrobić trochę wolniej, żeby za daleko nie polecieć, stop tutaj, to po prostu chwytamy w ten sposób i bierzemy tylko jedną kartę z góry, co nie? Robimy tak, stop i robimy tylko jedną kartę. Ok. I wtedy ktoś wkłada i po prostu z tej perspektywy to nie widać, że to jest jedna karta. Mi się wydaje, że jest więcej. I później po prostu kładę i tak na przykład wyrównuję, żeby to się wydawało, że ono jest gdzieś tam w środku i że to było więcej kart oczywiście. Ok, no ale teraz musimy ją przełożyć z drugiego miejsca na pierwsze. I tu jest fajny sposób, że bierzemy gdzieś tak z połowę, tak jakbyśmy mieli zrobić później swing cuta. A więc bierzemy tak, ściągamy jedną kartę z góry, teraz tu jest jego, robimy swing cut, odkładamy i teraz sobie wracamy to w ten sposób jak w Stuart Gordon Double Lift.
Odwracamy to i kładziemy tutaj. Skomplikowane. Pokażę Wam jeszcze raz. Trójka tutaj. Na drugim miejscu. Tak, ściągamy swing card, kładziemy w ten sposób. Ok. I teraz możemy na przykład potasować w taki sposób, że po prostu będziemy to ściągać, prawda? I ona teraz zawsze będzie z tyłu. No i możemy zrobić riffle shuffle, wiadomo. Dobra. I teraz karta jego jest na górze. Też fajny sposób na skontrolowanie jej na górę. O, znowu słoneczko przyszło. Dajemy mu talię i każemy mu rozłożyć na 4 kubki w ten sposób. I tak na serio, my manipulujemy tak jakby nim. Niby wszystko jego wybór, ale tak naprawdę jest to nasz wybór, gdyż pierwsza zawsze odłożona to będzie górna, więc zawsze na górze będzie ta karta. Więc to nie ma znaczenia, jakie później rozdzieli, bo i tak interesuje nas tylko ta karta. No i bierzemy sobie na przykład od tyłu, prawda? I teraz ta jest tutaj. To można złożyć już w ogóle niepotrzebne totalnie. I można na przykład licząc przełożyć z powrotem. Raz, dwa, trzy, cztery. Prawda? I teraz ona jest na dole, tak żeby była na przykład z lewej strony, tak żebyśmy wiedzieli, gdzie jest. No i tak, jest z lewej strony, no i każemy mu położyć tam rękę. Jeżeli wybierze od razu tu, możemy powiedzieć bum, udało się, już. No ale może na przykład położyć tu, a dopiero <laughs> później tutaj. No i tutaj zaczynają się schody, ponieważ musimy skontrolować tak jakby jego wybór. Niby to jest jego wybór, ale to jest nasz wybór, gdyż jeżeli któreś z tych kart, które on złapie, to jest karta wybrana, to mówimy, ok, te wybrałeś, to te eliminujemy. A jeżeli na przykład wybierze o te, nie ma wśród nich tej karty wybranej, to mówimy, ok, te wyeliminujemy, które wybrałeś. Teraz zostają nam dwie. I każemy mu położyć rękę i podnieść. No jeżeli podniesie tą, to mówię, ok, tą podniosłeś tutaj rękę, no to tą wyeliminujemy. A jeżeli podniesie tą, to mówimy, ok, tą wybrałeś, no to tą <laughs> wyeliminujemy. No i wszystko kończy się oczywiście na jego karcie. Dobra, a więc to by było wszystko w tym filmie. Ja się z wami żegnam. Do następnego, trzymajcie się, cześć!